Siemanko, to jest mój pierwszy filmik z kart World Cup Brasil 2014. To zaczynajmy. To są moje limitki. XL Thiago Silva. O tam na mojej półce kolekcjonera leżą jeszcze dwie XL-ki Messiego i Puchar. Tutaj mam Iker Casillas, limitka. To jest nowiutka limitka Costa Miturgilo. Spadają. I jeszcze jedna limitka Arturo Vidal. Mam jeszcze tak. Star Player Falcao. Star Player Modric. Cameron Utility Player. Mamy dwa herby. Portugalia, Ghana, Fans Favorite Van B. Buten, Fans Favorite Huyong z Korei Północnej, Ekspert Bertnetia i Defensive Frog Walk Awoi. Tutaj są moje bazówki, które pokażę w oddzielnym filmiku. A i jeszcze poczekajcie chwilę, muszę pójść gdzieś. Tutaj mam cztery szyki do otwarcia, ale to już w następnym odcinku. Neymar, Messi, Messi, Neymar. A i znalazłem jeszcze jedną limitkę. To jest bramkarz Manuel Neuer. I mamy jeszcze do otwarcia blisterek, który zaraz przyniosę. Już jestem. Blisterek z Neymarem z Biedronki za 14 zł, który też otworzymy w następnym odcinku, czyli raz będziemy mieć 8 saszetek i jeszcze jedną limitkę. Ciekawe, co trafimy. To by było na tyle. Do usłyszenia. Cześć. Siemanko.